O potencjalnym z pozoru długoszyńskim zamku powiedziano już chyba wszystko, co można byłoby rzec na jego temat. Ustalono z dużym prawdopodobieństwem jego ewentualną lokalizację, genezę i przeznaczenie. Jednak co do zasady, ta nieodnaleziona jak dotąd budowla pozostaje swego rodzaju widmem. Wielu o niej mówi, ale jak dotąd nikt ze współczesnych go nie widział. Czy aby jednak na pewno? Otóż całkiem niedawno trafiono na nowy trop, rzucający nieco światła na tę bodaj największą tajemnicę w historii Długoszyna. Więc może jednak w Długoszynie zamek był? O szczegółach Jarosław Sawiak.
Na temat zamku w Długoszynie powiedziano już chyba niemal wszystko. Tak przynajmniej mogłoby się wydawać, biorąc pod uwagę, że ewentualny zamek opisany jest tylko i wyłącznie w jednej wzmiance z końca wieku XVIII, a cała reszta to różnego rodzaju poszlaki, interpretacje i domysły. Moim zdaniem oczywiście istnienie takiego obiektu, chociaż niekoniecznie zamku w pełnym tego słowa znaczeniu, jest jak najbardziej zasadne, biorąc pod uwagę fakt, że miejsce, w którym ten zamek się miał znajdować, leżało w królewskiej, czyli będzińskiej części Długoszyna. Podobnie zresztą jak Gródek, który leżał na pograniczu Ciężkowic i Szczakowej, a który również należał do tej królewskiej, będzińskiej części. Więc można założyć, że zarówno ten tak zwany zamek w Długoszynie, jak i Gródek był w połączeniu z zamkiem w Będzinie częścią jakiegoś większego systemu związanego z funkcjonowaniem tejże właśnie królewszczyzny. Natomiast co do samego zamku, oczywiście pamiętajmy o tym, że słowo to należy traktować jako pewien skrót myślowy, że według dzisiejszej klasyfikacji zapewne nie byłby to zamek w pełnym tego słowa znaczeniu. Najprawdopodobniej, jeżeli coś tam rzeczywiście stało, to jakaś baszta obronna czy mieszkalna obronna, jakiś stołp, jakaś komora celna ufortyfikowana, najprawdopodobniej nawet nie podpiwniczona, która zresztą jak najbardziej, ponieważ być może uosabiała pewną władzę, czy górniczą, czy administracyjną, określana była mianem zamku, a po którym to zamku nie pozostało już kompletnie nic. No może z wyjątkiem tego niewielkiego obrysu widocznego na skanie metodą LIDAR, o którym kiedyś już mówiłem w ramach odcinka Ruiny czy złudzenie. Dlaczego jednak wracam do tego tematu? Dlaczego ten temat po raz kolejny powrócił jak bumerang? Ano dlatego, proszę Państwa, że zupełnie niespodziewanie kilkanaście tygodni temu pojawił się nowy wątek odnośnie właśnie tego tak zwanego długoszyńskiego zamku. Można by było powiedzieć, że pojawiło się swego rodzaju światełko w tunelu, aczkolwiek światełko to zabłysło z pozoru nie w tym tunelu, w którym byśmy się spodziewali je zobaczyć. Dlaczego? Otóż dosłownie kilkanaście tygodni temu, dzięki uprzejmości jednego z Długoszynian, udało mi się dotrzeć do wspomnień człowieka, który urodził się na Długoszynie w roku 1913 i który pod koniec swojego życia spisał wspomnienie. Pierwsza część tych wspomnień poświęcona jest pokrótce właśnie Długoszynowi.
Temu, jak Długoszyn wówczas wyglądał, jak żyli jego mieszkańcy i to, co nas w tym momencie interesuje, to jeden krótki opis oraz mapka zamieszczona właśnie w tych wspomnieniach. Mapka Długoszyna z przełomu XIX i XX wieku oraz krótki opis dotyczący właśnie zamku w Długoszynie. Moim zdaniem nie ma żadnych podstaw, aby tą relację, aby te wspomnienia w jakikolwiek sposób co do meritum podważać. W związku z tym, czego takiego dowiadujemy się z tychże właśnie wspomnień? A mianowicie, proszę Państwa, czegoś takiego, że zamek w Długoszynie rzeczywiście był. I człowiek, który spisywał te wspomnienia, ten zamek, a właściwie jego ruiny, widział na własne oczy. Mało tego, umiejscowił go na sporządzonej przez siebie mapce i poza wszelką wątpliwością opisywał go jako zamek właśnie. Zresztą nawiązując do tego typu właśnie wspomnień, do tych konkretnych wspomnień, cóż takiego pisze, że on z dzieciństwa pamięta potężne mury kamienne z wielką bramą zwieńczoną u góry, przed którymi stała wielka studnia. I to wszystko. Opis z pozoru enigmatyczny, ale jednocześnie dość dokładny. I można powiedzieć, że jak na początek XX wieku, to zachowało się z tego długoszyńskiego zamku całkiem sporo. Mało tego, rzeczywiście dysponujemy mapką, na której widać, że obiekt ten ulokowany był w rejonie dzisiejszej ulicy Widokowej, a okolony został m.in. dzisiejszymi ulicami Krętą i Myśliwską. Autor tych wspomnień rzeczywiście bez zająknięcia używa sformułowania zamek. Tak ten obiekt na mapce jest podpisany. Widać, że zajmuje on dość spory areał gruntu. A jeżeli porównamy tamten przekaz z mapami gruntowymi, z mapami katastru galicyjskiego z połowy wieku XIX, to rzeczywiście teren ten pokrywa się z działką na tej mapie wówczas zaznaczoną i z zabudową czterokątną, posiadającą coś w rodzaju wewnętrznego dziedzińca bądź półdziedzińca. No i można powiedzieć, hurra, jesteśmy w domu, odnaleźliśmy długoszyński zamek, bo rzeczywiście ten obiekt przez Długoszynian wielokrotnie był dawniej, lata temu tak nazywany. Rzeczywiście w Długoszynie przetrwała, no, taka niszowa, ale jednak wzmianka wielu osób, które twierdziły, że rzeczywiście w tym miejscu zamek stał. Tylko problem polega na tym, że nie był to najprawdopodobniej zamek sensu stricte, mimo tej okazałej bramy, mimo tych dużych kamiennych murów, tylko niemal na pewno były to zabudowania dworskie. Z całą pewnością duże, imponujące, ale najprawdopodobniej wzniesione po 1846 roku, w czasach, kiedy Jaworzno wraz z Rzeczpospolitą Krakowską znalazło się w granicach zaboru austriackiego, bo właśnie wtedy na nowo gmina Długoszyn i dwór w Długoszynie został zorganizowany.
Czy była to więc jakakolwiek forma zamku, czy jednak używano jedynie tej nazwy w związku z tym, że był to obiekt administracyjny, uosabiający jakąkolwiek władzę na tym terenie? To przecież może być troszkę tak jak z zamkiem u Franza Kafki, wybitnego czesko-żydowskiego pisarza, który w jednej ze swoich najgłośniejszych powieści zatytułowanej Zamek właśnie pisze o zamku, który nie do końca zamkiem był, który właściwie nie był zamkiem, ale ponieważ uosabiał pewną niedostępność i pewną władzę, tak był właśnie określany. I rzeczywiście wśród Długoszynian panuje taki pogląd, że te tereny dworskie tak określano. Natomiast co do pierwotnej metryki tego obiektu, czy tam stało wcześniej cokolwiek innego, czy te mury, czy ta zabudowa ówczesna mogła mieć wcześniejszą metrykę, czy na przykład mógł to być obiekt, który kiedyś mieścił sobie w XVI czy XVII wieku urząd żupniczy, bo taki w Długoszynie zawiadujący całym jaworznickim górnictwem istniał, trudno powiedzieć, trudno jednoznacznie to określić, tym bardziej, że z tego tak zwanego zamku, czyli zabudowań dworskich, z całą pewnością dużych i imponujących, pozostał jedynie fragment muru dworskiego ze szkarpami przy dzisiejszej ulicy Widokowej. Zresztą oglądając moje odcinki mają Państwo właśnie ten mur przyjemność i okazję oglądać za każdym razem w tej naszej wspólnej czołówce, kiedy pojawia się napis Jaworzno Mało Znane. To właśnie ten mur, to są pozostałości muru dworskiego i tego tak zwanego zamku w Długoszynie. Natomiast czy to był zamek? No to jest sprawa bardzo dyskusyjna. Pamiętajmy o tym, że w różnego rodzaju miejscowościach czy wsiach zamkiem bądź pałacem określano właśnie dwory, a więc miejsca, które skupiały w sobie jakąś władzę administracyjną nad okoliczną ludnością. No i na koniec pojawia się zasadniczy i fundamentalny problem. O ile rzeczywiście taki obiekt na ulicy Widokowej czy przy ulicy Widokowej istniał, o ile rzeczywiście zwano go zamkiem, o ile rzeczywiście mógł jakąś tam formą tak zwanego zamku być, to jednak ta budowla, cokolwiek by o niej nie sądzić, nie ma niestety nic wspólnego z przekazem pana Kownackiego z końca XVIII wieku, mówiącego o ruinach zamku w Długoszynie, ponieważ nie pasuje nam tu kompletnie lokalizacja. Zamek Hipolita Kownackiego mieścił się w obrębie wzgórza Skałki w rejonie królewskim wsi Długoszyn, czyli w 1/8 areału gruntu tejże właśnie wsi, więc gdzieś w rejonach Białej Przemszy i Koziego Brodu. Natomiast ten tak zwany zamek z mapki, o której dzisiaj wspomniałem, mieści się zdecydowanie w biskupiej części wsi i z przekazem Kownackiego nie ma absolutnie nic wspólnego. Czy więc mieliśmy w Długoszynie dwa zamki? Absolutnie nie. Być może tego zamku nie było w ogóle. Być może ten tak zwany zamek Kownackiego był również ufortyfikowanym obiektem, który uosabiał jakąkolwiek bądź władzę, a wcale do końca zamkiem nie był. Więc sprawa zamku według Hipolita Kownackiego w zasadzie nam się nie wyjaśnia, a wyjaśniać ją mogą tylko i wyłącznie badania archeologiczne. Natomiast sprawa dzisiejszego zamku w Długoszynie, tych zabudowań dworskich, przedstawiona jest tu w formie ciekawostki, aczkolwiek istnienie takiego okazałego, murowanego, otoczonego murem obiektu nie budzi dziś żadnych wątpliwości.